Park Świat Marzeń w Inwałdzie zaprasza do krainy baśni i legend.
Smok Dymek i słowa, które raniły. Dawno, dawno temu, kiedy social media nie istniały, a rozmowy odbywały się tu i teraz, w baśniowej warowni odkryto moc złych słów. Już wtedy istniał hejt, choć nazywano go złośliwością. Magiczną krainę baśni i legend zamieszkiwał smok o imieniu Dymek. Był niezwykle szorstkim, nieuprzejmym oraz złośliwym stworzeniem. Myślał tylko o sobie, a uczucia innych nie grały dla niego żadnej roli. Jego słowa były jak ogniste strzały, które trafiały w najczulsze punkty i raniły mieszkańców baśniowej warowni. Niestety Dymek czerpał przyjemność i był z siebie niezwykle dumny, kiedy widział, że wszyscy go unikają i wywołuje u innych strach. Nadszedł jednak dzień, kiedy samotność zaczęła mu bardzo doskwierać. W takich momentach chował się za kamieniami i podglądał smoka Szafira, który był uwielbiany przez mieszkańców. Zawsze miał dla każdego miłe słowo i biła od niego dobroć. Nie jesteś prawdziwym smokiem. Nie nadajesz się do niczego, bo nikt się ciebie nie boi. Cześć, jestem Szafir, kocham wszystkich, ble, ble, ble. Dymek przedrzeźniał młodego smoka. Szafir wiedział, że za tymi słowami kryje się samotność oraz zazdrość. Dymek nie mógł patrzeć na popularność młodego smoka, dlatego nieustannie z niego kpił. Pewnego dnia, gdy Dymek znów ukrywał się za kamieniem, podglądając smoka Szafira, ten zauważył go i postanowił stawić czoło swojemu hejterowi. Wiem, że czujesz się samotny i dlatego wciąż przesiadujesz za kamieniem. Złośliwością i zadawaniem bólu innym nie zdobędziesz szacunku oraz przyjaźni innych, tłumaczył pełen cierpliwości i życzliwości Szafir. Jeżeli chcesz, pomogę ci odkryć tajemnicę koleżeństwa.
Dymek bardzo długo wahał się, czy przystać na propozycję Szafira. W końcu stwierdził, że to będzie dobra zabawa i zyska kolejne powody do szydzenia z młodego smoka. Po chwili namysłu przystał więc na propozycję Szafira i pierwszy raz zaczął słuchać dobrych rad. Miłe słowa i dobroć dla innych przynosi radość nie tylko innym, ale również tobie. Uprzejmość oraz życzliwość sprawiają, że w razie potrzeby nie zostaniesz sam. Szafir, pełen cierpliwości i dobroci, opowiedział Dymkowi o wartościach bycia miłym i nieobrażaniem innych. Wyjaśnił mu, jakie szczęście i radość można przynieść innym ludziom, kiedy okazuje się im uprzejmość i życzliwość. Dymek poczuł w sobie głębokie pragnienie zdobycia przyjaźni oraz akceptacji od mieszkańców baśniowej warowni. Zrozumiał, że dzięki miłości i życzliwości zdobędzie wielu prawdziwych przyjaciół. Postanowił zmienić swoje zachowanie oraz nauczyć się bycia koleżeńskim. Czarownica Ariana, obserwując tę sytuację, postanowiła nagrodzić Dymka za jego wysiłki. Przemieniła ogień, którym ranił innych jak złymi słowami, w przyjemny dymek. Smok otrzymał również ważne zadanie od Ariany i Paszka. Powierzono mu strzeżenie baśniowej warowni przed wszelkim złem. Teraz Dymek stał się bohaterem, ziejąc dymem, który odstraszał wszelkie negatywne energie, które mogły nadciągnąć z ziemi i powietrza.